Jeśli kobieta cię nie chce, nie zyskasz niczego uganiając się za nią. Wręcz przeciwnie, przyciąganie powinno wypływać bezpośrednio z twojej obecności. Mężczyźni, którzy naprawdę przyciągają uwagę kobiet, to nie ci, którzy za nimi uganiają się, ale ci, którzy mocno tkwią w swoim własnym świecie. Jakie więc cechy sprawiają, że kobiety zwracają na ciebie uwagę, zaczynają cię ciekawić i chcą cię mieć? Jeśli nie popełnisz błędów, jakie popełnia większość mężczyzn, i rozwiniesz odpowiednie cechy, to nie tylko kobiety będą się za tobą uganiać, zyskasz silną siłę przyciągania w każdej dziedzinie swojego życia. W tym filmie porozmawiamy dokładnie o tym. Jeśli chcesz poprawić swoją osobowość, stać się bardziej atrakcyjnym i stać się mężczyzną, który naturalnie będzie przyciągał kobiety, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Jeśli jesteś gotowy, zaczynajmy. Cecha jeden. Samokontrola. Prawdziwa atrakcyjność nie zależy od mięśni, pieniędzy czy wyglądu, lecz od tego, jak radzisz sobie ze swoimi emocjami. Mężczyznę poznaje się po tym, jak reaguje na świat zewnętrzny. Kobiety również podświadomie to zauważają. Mężczyzna, który jest przytłoczony swoimi emocjami, nie panuje nad nimi, łatwo wpada w złość lub jest zazdrosny, nigdy nie jest atrakcyjny. Teraz zatrzymaj się i pomyśl. Jak reagujesz, gdy kobieta cię denerwuje? Czy krzyczysz? Czy wypowiadasz słowa, które ranią? Czy też spokojnie oceniasz sytuację i działasz racjonalnie? Tutaj jest duża różnica. Kobiety pragną mężczyzn, którzy je rozumieją, ale nie dają się ponieść ich emocjom. Ponieważ tacy mężczyźni są silni i godni zaufania. Mężczyzna, który nie potrafi kontrolować swoich emocji, jest nieprzewidywalny i nikt nie chce być z taką osobą na dłuższą metę. Więc jakim człowiekiem chcesz być? Czy jest osobą reagującą gwałtownie i pozostającą niewolnikiem swoich emocji? A może jest to ktoś, kto potrafi zachować spokój w każdej sytuacji i w ten sposób zwiększyć swoją atrakcyjność? Pamiętaj, że prawdziwa siła leży w emocjach, które możesz kontrolować. Cecha dwa. Bycie tajemniczym. Kobiety nie są zainteresowane mężczyznami, którzy mówią wszystko i odsłaniają się przed nimi całkowicie. To, co nieznane, jest zawsze bardziej atrakcyjne. Atrakcyjność mężczyzny wynika z jego tajemniczości. Pamiętaj, kobieta, która wie o tobie wszystko, nie będzie próbowała cię odkryć. Ale kobieta, która nie potrafi cię zrozumieć, zawsze będzie ciekawa. Ciekawe, o czym on myśli? Ciekawe, co on robi? To właśnie ciekawość podtrzymuje zainteresowanie. Większość mężczyzn popełnia ten błąd. Aby zaimponować kobiecie, opowiada jej każdy szczegół swojego życia, odpowiada na każdą wiadomość w ciągu kilku sekund i ujawnia wszystkie swoje plany.
Jednak prawdziwe pociąganie wymaga odrobiny anonimowości. Nie ma potrzeby stosowania dramatycznych sztuczek, żeby być tajemniczym mężczyzną. Tylko nie dziel się wszystkim cały czas. Miej swój własny świat, swoje własne cele, bądź zawsze dostępny. Kobiety pragną mężczyzn, którzy wymagają od nich wysiłku, aby odkryć siebie. Większość kobiet czuje się bardziej pociągana przez mężczyzn, którzy mają własne życie i są zajęci własnymi celami. Ponieważ musi dokonać wysiłku, aby wejść do jej świata. Jeśli jesteś osobą, z którą łatwo nawiązać kontakt i która otwarcie mówi o wszystkim, inni nie będą mieli o tobie dobrego zdania. Ale jeśli będziesz odrobinę tajemnicza, będzie zmuszony więcej o tobie myśleć. Czy jesteś osobą, która na stałe zapada w pamięć kobiet, czy też jedną z tych, o których się zapomina? Cecha trzy. Wykuwanie własnej ścieżki. Kobieta nigdy nie poczuje pociągu do mężczyzny, który nie potrafi kierować swoim życiem. Mężczyźni, których się ściga, to ci, którzy nie są zależni od niczyjego życia i sami wytyczają sobie drogę. Pomyśl, czego tak naprawdę chcesz w życiu? Masz swoje własne cele, czy po prostu próbujesz zwrócić na siebie uwagę kobiety? Jeśli uwaga kobiety stanie się twoją jedyną motywacją, tracisz swoją atrakcyjność, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Kobiety pragną mężczyzn, którzy mają jasny cel. Mężczyzna, który realizuje swoje marzenia, ma wizję i skupia się na osiągnięciu czegoś. Ten typ mężczyzny zawsze wyróżnia się na tle innych. Jeśli wszystko w twoim życiu zależy od tego, czy podobasz się kobiecie, nie będziesz dla niej atrakcyjny. Ale jeśli budujesz swój własny świat, podejmujesz własne decyzje i masz kontrolę nad swoim życiem, to on będzie chciał cię gonić. Ponieważ kobiety chcą być z mężczyzną pewnym swojej drogi. Stworzenie własnej ścieżki będzie twoją największą siłą, nie tylko dla kobiet, ale i dla ciebie. Jeśli chcesz być kimś, za kim inni będą podążać, musisz najpierw wyznaczyć sobie ścieżkę. Czy więc wytyczasz sobie własną ścieżkę, czy jesteś statystą w czyimś życiu? Cecha cztery. Pasja i misja. Rozejrzyj się dookoła. Za jakimi mężczyznami tak naprawdę uganiają się kobiety? Ci o wysokim statusie? Ci bogaci? Przystojnych? Nie. Prawdziwego pociągu można doszukać się w mężczyznach, którzy mają misję w życiu. Kiedy kobieta przywiązuje się do mężczyzny, tak naprawdę pociągają ją jego pasja i oddanie życiu, a nie tylko jego cechy fizyczne. Ponieważ jest to najbardziej oczywisty znak silnego mężczyzny. Mężczyzna, który ma cel w życiu, jest zawsze bardziej atrakcyjny. Człowiek, który marnuje swój wolny czas i nieustannie szuka rozrywki i wygody, szybko staje się przeciętny. Zanim kobieta zacznie cię kochać, zakochuje się w twojej pasji życiowej. Pomyśl o kimś, kto jest pasjonatem swojej pracy. Nie ma znaczenia, czy jesteś sportowcem, artystą czy przedsiębiorcą.
Tacy ludzie przyciągają jak magnes. Ponieważ dążą do czegoś i kobiety chcą postrzegać siebie jako część tej władzy. Ale człowiek bez pasji? Ktoś, kto po prostu daje się ponieść nurtowi codziennego życia i nie ma żadnego celu? Taki człowiek może na początku zwrócić na siebie uwagę, lecz na dłuższą metę nie da się go zapomnieć. Mężczyzna z pasją to mężczyzna, którego pragnie nie tylko kobieta, ale i życie. Więc czego szukasz? Czy naprawdę masz jakiś cel, czy jesteś tylko widzem życia innych ludzi? Cecha pięć. Inteligencja kulturowa i siła słów. Kobieta może być pod wrażeniem, gdy cię zobaczy, ale tak naprawdę to sposób, w jaki mówisz, czyni ją bliższą. Większość mężczyzn rozmawia tylko po to, by przekazać informacje, ale prawdziwy urok tkwi w sztuce prawidłowego używania słów. Kobiety nudzą się zwykłymi i zwyczajnymi rozmowami. Mężczyźni, którzy robią na nich wrażenie, to ci, którzy potrafią opowiadać historie, tworzyć atmosferę za pomocą słów i przejawiać swoją inteligencję w mowie. Nawet zwykły temat może stać się fascynujący, jeśli zostanie właściwie wyjaśniony. Pamiętaj, kobiety chcą być pod wrażeniem nie tylko fizycznie, ale i psychicznie. Człowiek, który ma swój własny świat, szeroką wiedzę i rozwiniętą inteligencję kulturową, zawsze jest zauważany. Mężczyźni, którzy rozmawiają tylko o codziennych sprawach i nie mają w sobie żadnej głębi, są szybko zapominani. Jak więc rozmawiać z kobietami? Przede wszystkim zapomnij o luźnych rozmowach. Powinieneś wygłaszać przemówienia, które naprawdę coś wnoszą, dają do myślenia i wzbudzają zainteresowanie. Zamiast składać jej bezpośredni komplement, użyj zwrotów, które zmuszą ją do myślenia. Zamiast za dużo o niej mówić, podziel się swoimi pomysłami i przedstaw jej myśli. Sztuka konwersacji przemienia cię ze zwykłego mężczyzny w mężczyznę, który zapisuje się w pamięci kobiet. Ponieważ słowa są najpotężniejszą bronią, która pozostawia ślad w umyśle kobiety. Czy zatem potrafisz przyciągnąć uwagę swoimi przemówieniami, czy też należysz do tych zapomnianych? Jeśli naprawdę chcesz być mężczyzną, za którym uganiają się kobiety, panuj nad swoimi emocjami, dbaj o swoją tajemniczość, wytyczaj sobie własną ścieżkę, żyj z pasją i umiejętnie dobieraj słowa. Atrakcyjność jest odzwierciedleniem nie tylko siły fizycznej, ale także siły psychicznej i duchowej. Pamiętaj, kobiety uwodzą silnych mężczyzn, a słabi kobiety. Jeśli właściwie ukształtujesz swoje życie, nie tylko kobiety, ale także sukces będą ci towarzyszyć. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby zobaczyć więcej takich treści. Zrobiłeś pierwszy krok w kierunku samodoskonalenia, teraz czas kontynuować.